Siemaneczko, e, dzisiaj chcę Wam przedstawić moją kolekcję LEGO oraz rzeczy związane z LEGO. Em, bardzo Wam dziękuję za sto sześćdziesiąt subskrypcji. I teraz dobijamy dwieście. Damy radę, naprawdę. Więc pomóżcie mi wbić dwieście subskrypcji, więc kliknijcie przycisk subskrybuj i co? My przechodzimy do filmiku. E, dobra, więc tutaj jest mój pokój, tutaj jest plakat Arena, ostatnio powiesiłem. E, tutaj jest następny plakat, e, jeszcze e, inne rzeczy. Tutaj jest moja półka Lego, mam tutaj mnóstwo Lego. Następny plakat Lego Ninjago. No e, i widzicie, e, tutaj są moje kartony z Lego. Jest ich dużo bardzo. A i tam na górze, widzicie, zaraz, o, tam jest, e, tam są moje minifigurki. Jak spodobał Wam się filmik, to dajcie lajka i subskrypcję. Nara!